Stój! O, patrz, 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 co ten wyprawia. Koniec. Jedzie bokiem. Teraz już tego.
Uwaga, uciekać!
Pach, jebnie! A, ale urwał! Ale to było dobre!
Ale mówiłem uciekać, bo będzie zaraz.
Ale urwał, a tylko trochę było. Uważaj! Odejdź! Odejdź!
Uwaga na stopy!
Uwaga, bo przypierniczy! Urwie następne! O Jezu! A Jezus Maria! A jej, ale go otłukują dzisiaj, co się dzieje?
Chujowo stanął tu mógł.
Źle stanął i go tłuką. Otłukli całego, mógł chłop jeździć, koniec.
Tragedia!
Teraz jest tragedia.
Ale cię poobijali dzisiaj.
Kurwa mać.
Poobijali.
Teraz koniec jazdy.
Ostatniego pan cytuje.
Teraz to ja bym proponował wam zadzwonić na policję.
Ja chyba tak zadzwonię na policję, nie lepiej.
No czekaj.
A gdzie miałem?
Gdzie no kupel dzwonił, to mówi, że za godzinę przyjadą dopiero.
Ja stałem przecież na chodniku, tutaj gdzie stałem, gdzie miałem się chować?
Nie widzi pan, co się dzieje.
Gdzie stałem chować?
No ale stał pan, widział pan, że Passat taki sam zrobił numer.
Ten nie wyjdzie teraz.
To była kwestia czasu, kiedy pana tak załatwił.
Mówię, żeby do łakty w razie, to tylko jeszcze postoimy, to tu jeszcze się dobiją.
To do słupka może. I tak nawet jak tam wystarczył, by
Ten nie wyjdzie.
A tak myślałam.
Obciążyć zakład
Kręć te filmy i cię do kroniki wysyłaj, kurwa, bez kitu.
A ja.